Cześć, z tej strony ja, Karkowka, i dzisiaj Wam pokażę, jak ułożyć kostkę Six Spot Cube. To jest taka z kółeczkami w pośrodku. Jest, można powiedzieć, że ona jest skomplikowana, ale jeżeli się nauczy, to to chyba ma trzy sekwencje. I dobra, lecimy. Na początku musimy zrobić tak, żeby było wiadomo, jaki kolor idzie do którego. Coś takiego. Środki kółka mogą być obojętnie jak, mogą być nawet w środku. Skoro już tak macie jedno, a nie macie reszty, to pokażę Wam teraz, jak to zrobić. Tutaj macie to, więc po tej stronie, gdzie jest to żółte, przykręcamy, żeby to poszło na dół, a to też idzie na dół. To wraca, a to idzie pokazać przyjaciela. Już to macie gotowe, to teraz jest coś bardziej skomplikowanego, ale wręcz takiego samego. Teraz, jeżeli znów tutaj macie po innej stronie, to też tak, to idzie w dół, ale to idzie do góry. Potem to idzie do góry, a to na dół. I tak w kółko. Widzicie? Ułożone. Dobra. Pa. Będziemy się widzieć w innych odcinkach.